Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
If I stay in faith, well, then what is true in the spirit man will become true in the physical realm.
Jeśli będę trwać w wierze, wtedy to, co jest prawdą w duchu, stanie się prawdą w wymiarze fizycznym.
Jesus has provided everything.
Jezus zapewnił wszystko, my musimy tylko wiedzieć, jak przywłaszczyć to w swoim życiu, w swoim sercu.
We just have to know how to appropriate it in our own lives, in our heart. When Jesus says it is done, it was done for me too.
Kiedy Jezus powiedział, że to się wykonało, to się wykonało również dla mnie.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today's the end of my third week of teaching on a subject that I've entitled, You've Already Got It.
Dzisiaj kończy się mój trzeci tydzień nauczania na temat, który zatytułowałem Już to masz.
I tell you, this is a powerful teaching, and there's actually in the CD set, there are 6 different teachings that I have on this.
Mówię ci, to jest potężne nauczanie. W zestawie płyt CD znajduje się 6 oddzielnych nauczań na ten temat.
We are now into the third teaching, so we're in the middle of this teaching, and I've already covered some radical things.
Jesteśmy teraz w trakcie trzeciego nauczania, więc znajdujemy się w środku serii, a już omówiłem kilka radykalnych kwestii.
This is a concept that most people don't have.
To jest założenie, którego nie ma większość ludzi.
Most people think that God can do anything, but that He has done nothing, and that they have to ask, and they have to beg, and they have to come before God and plead with Him and get Him to move.
Większość ludzi myśli, że Bóg może zrobić wszystko, ale nie zrobił nic i muszą prosić, błagać, stawać przed Bogiem i błagać Go, żeby się poruszył.
That is exactly opposite of what I'm teaching.
To jest dokładnie przeciwieństwo tego, czego nauczam.
I'm teaching that God, through Jesus, came and provided everything that you'll ever need.
Uczę, że Bóg przez Jezusa przyszedł i zapewnił wszystko, czego kiedykolwiek będziesz potrzebować.
If you need to be healed, God doesn't have to do anything to heal you today.
Jeśli potrzebujesz uzdrowienia, Bóg nie musi dzisiaj nic robić, żeby cię uzdrowić.
He did everything He needed to do to heal you 2,000 years ago.
On zrobił wszystko, co musiał zrobić, żeby cię uzdrowić 2000 lat temu.
By the stripes of Jesus, you were healed.
Ranami Jezusa zostałeś uzdrowiony.
And somebody says, well, that's not true because I'm still sick.
Ktoś powie, to nie jest prawdą, bo nadal jestem chory.
Here's my doctor's report. Here's the pain in my body to prove it.
Tu jest raport mojego lekarza, ból mojego ciała, który jest dowodem.
All a doctor can do, all you can do with your feelings is monitor the physical realm.
Wszystko, co może zrobić lekarz, wszystko, co ty możesz zrobić ze swoimi uczuciami, to obserwować wymiar fizyczny.
But in the spiritual realm, it says in John chapter 4, verse 24, that God is a spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and in truth.
Ale w sferze duchowej Ewangelia Jana 4,24 mówi, Bóg jest duchem, więc ci, którzy go czczą, powinni go czcić w duchu i w prawdzie.
In the spiritual realm, you have been recreated.
W sferze duchowej zostałeś odtworzony.
If you've made Jesus your Lord, and I know that there's probably some people who watch this that have never really committed your life to the Lord, well, then you don't have the life of God on the inside of you.
Jeśli uczyniłeś Jezusa swoim Panem, a wiem, że prawdopodobnie oglądają ten program ludzie, którzy nigdy tak naprawdę nie oddali swojego życia Panu.
But if you have been born again, is what the Bible calls it, then you have the same power on the inside of you that raised Jesus Christ from the dead.
Wtedy nie masz życia Bożego w swoim wnętrzu. Ale jeśli narodziłeś się na nowo, jak nazywa to Biblia, to masz w sobie tę samą moc, która wzbudziła Jezusa Chrystusa z martwych.
It's not out there someplace.
Ona nie jest gdzieś tam, na zewnątrz, jest w twoim wnętrzu.
It's inside of you. You have that raising from the dead power, and you don't need God to heal you.
Masz moc wzbudzającą z martwych i nie potrzebujesz, żeby Bóg cię uzdrowił.
He's already put raising from the dead power.
On już włożył w ciebie moc wzbudzającą z martwych.
All you got to do is just flip the switch and turn on that power.
Wszystko, co musisz zrobić, to po prostu przełączyć włącznik i włączyć tę moc.
That's what the Bible calls faith. Hebrews chapter 11, verse 1 says, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Biblia nazywa to wiarą. List do Hebrajczyków 11:1 mówi, a wiara jest podstawą tego, czego się spodziewamy i dowodem tego, czego nie widzimy.
Faith isn't Believing in things that don't exist.
Wiara nie jest wierzeniem w rzeczy, które nie istnieją.
Faith is believing in things that do exist.
Wiara jest wierzeniem w rzeczy, które istnieją, tylko że nie istnieją w tym fizycznym świecie.
They just don't exist in this physical world. There is a spiritual world. There is a spiritual realm, a spiritual reality.
Istnieje świat duchowy, istnieje duchowy wymiar, duchowa rzeczywistość.
And for those of you, again, who've been born again, when you got born again, God placed Jesus on the inside of you.
Dla tych z was, którzy narodzili się na nowo, kiedy narodziliście się na nowo, Bóg umieścił Jezusa w waszym wnętrzu.
Romans chapter 8, verse 9 says, if any man have not the Spirit of Christ, you are none of his.
List do Rzymian 8:9 mówi, a jeśli ktoś nie ma ducha Chrystusa, ten do niego nie należy.
If you are born again, you have the Spirit of His Son that was sent into your heart, crying, Abba, Father.
Jeśli narodziłeś się na nowo, masz ducha Jego Syna, który został posłany do twojego serca i woła Abba, Ojcze, mówi o tym list do Galacjan 4:6.
Galatians chapter 4 says that. God Himself lives on the inside of you, and that power is at your disposal.
Bóg osobiście mieszka w twoim wnętrzu i ta moc jest do twojej dyspozycji.
You can release it.
Możesz ją uwolnić.
But to do that, you've got to believe that there are things that are real in the spiritual world out there and also on the inside of you, in the spirit man on the inside of you.
Ale żeby to zrobić, musisz uwierzyć, że istnieją rzeczy, które są prawdziwe w świecie duchowym na zewnątrz, a także w twoim wnętrzu. W duchowym człowieku, w twoim wnętrzu są rzeczy, które są prawdziwe, które istnieją, które są rzeczywistością.
There are things that are real that exist, that are reality. They just aren't physical reality.
One tylko nie są fizyczną rzeczywistością, istnieje wymiar duchowy.
There is a spiritual realm, and faith is just believing in the unseen reality as revealed in the Word of God.
A wiara jest po prostu wierzeniem w niewidzialną rzeczywistość, która została objawiona w Słowie Bożym.
And faith will sit there and take what God says more than what the doctor says, more than what the banker says, more than what your mate may say.
Wiara przyjmie to, co mówi Bóg, bardziej niż to, co mówi lekarz, bardziej niż to, co mówi bankier, bardziej niż to, co twój współmałżonek może mówić.
And you just take the Word of God and you believe it, and you get to where you really believe that it's real.
Bierzesz Słowo Boże i wierzysz Mu, aż dojdzie do miejsca, w którym naprawdę wierzysz, że to jest prawdziwe.
Even though you can't touch it, you can't see it, you can't hear it, it's real.
Nawet jeśli nie możesz tego dotknąć, nie możesz zobaczyć, nie możesz usłyszeć, to jest prawdziwe, a kiedy wierzysz, ta wiara wyciąga z tej niewidzialnej sfery Bożą moc do tej widzialnej sfery i to dokona zmian.
And when you believe, that faith draws out of this unseen realm God's power into this seen realm, and it will change things. It will change this physical reality.
To zmieni tą fizyczną rzeczywistość.
Spiritual reality is greater and more real than physical reality.
Rzeczywistość duchowa jest większa i bardziej realna niż rzeczywistość fizyczna.
The spiritual realm existed before the physical realm was created.
Wymiar duchowy istniał zanim został stworzony wymiar fizyczny.
The spiritual realm will exist long after this physical realm is destroyed.
Wymiar duchowy będzie istnieć długo po tym, jak ten fizyczny wymiar zostanie zniszczony.
The spiritual realm is the parent force, and the parent force is greater than the force that it created.
Wymiar duchowy jest siłą sprawczą, a siła sprawcza jest większa niż siła, którą stworzyła.
There is a real you on the inside.
Wewnątrz ciebie znajduje się prawdziwy ty, jeśli narodziłeś się na nowo.
If you've been born again, if you've made Jesus your Lord, you are completely brand new on the inside.
Jeśli uczyniłeś Jezusa swoim Panem, jesteś zupełnie nowy wewnątrz.
That's what 2 Corinthians chapter 5, verse 17 says.
To właśnie mówi drugi list do Koryntian 5:17.
If any man be in Christ, he's a new creature.
Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem.
That's not talking about your physical body.
Tu nie chodzi o twoje fizyczne ciało.
Your physical body didn't change when you made Jesus your Lord.
Twoje fizyczne ciało nie zmieniło się, kiedy uczyniłeś Jezusa swoim Panem.
It's not talking about your soulish mental realm.
Nie chodzi tu o wymiar twojej duszy, umysłowy.
That didn't change. You didn't get my memories.
To się nie zmieniło.
You didn't get a perfect mind.
Nie otrzymałeś moich wspomnień, nie dostałeś doskonałego umysłu.
We still only know in part. But it's talking about your spirit man.
Nadal poznajemy tylko częściowo, ale chodzi o twojego duchowego człowieka.
In the spirit, you're a brand new person. And faith is just learning who you are, what you have in the spirit, and believing that that is real.
W duchu jesteś zupełnie nową osobą. Wiara to po prostu poznanie tego, kim jesteś, co masz w duchu i uwierzenie, że to jest prawdziwe.
It's more real than what you feel in your body, more real than what you see with your eyes.
To bardziej realne niż to, co czujesz w swoim ciele, bardziej realne niż to, co widzisz swoimi oczami.
And when you get to where you truly believe in that spiritual realm more than you believe in the physical realm, the physical realm will bow its knee to the Spirit, and you will see the realities, the things that God has provided in the Spirit manifest itself in your physical life.
Kiedy naprawdę zaczniesz wierzyć w wymiar duchowy bardziej niż w wymiar fizyczny, wymiar fizyczny zegnie kolano przed duchem i zobaczysz, jak realia rzeczy, które Bóg zapewnił w duchu, zamanifestują się w twoim fizycznym życiu.
Man, that's powerful.
To jest potężne.
Let me give you a scriptural example of what I'm talking about.
Pozwól, że podam Ci biblijny przykład tego, o czym mówię.
2 Kings chapter 6 is an example where the king of Syria was fighting against the king of Israel.
Druga Księga Królewska, rozdział 6, to przykład, w którym król Syrii walczył przeciwko królowi Izraela.
And he would send his soldiers down to ambush the king of Israel.
Wysyłał swoich żołnierzy, aby zastawili zasadzkę na króla Izraela i za każdym razem jego zasadzka sama wpadała w zasadzkę.
And every time his ambush would itself be ambushed. I mean, the king of Israel knew what he was going to do every single time.
To znaczy król Izraela za każdym razem wiedział, co ten zamierza zrobić, tak więc po tym, jak zdarzyło się to kilka razy, Druga Księga Królewska, rozdział 6 mówi: serce króla Syrii zatrwożyło się z tego powodu.
So after this happened a number of times, it says here in 2 Kings chapter 6, it says, "Therefore the heart of the king of Syria was sore troubled for this thing. And he called his servants and said unto them, Will ye not show me which of us is for the king of Israel?
Zwołał więc swoje sługi i zapytał ich, czemu mi nie powiecie, kto z nas donosi królowi Izraela?
In other words, he was just saying that there is no way that the king of Israel could know what my battle plans are unless somebody here is a traitor.
Innymi słowy powiedział, nie ma takiej możliwości, żeby król Izraela znał moje plany bitewne, chyba że ktoś tu jest zdrajcą, ktoś jest szpiegiem i zdradza nasze plany bitewne.
Somebody's a spy and giving away our battle plans.
Dalej jest napisane, jeden z jego sług odpowiedział, nikt, mój panie królu, to prorok Elizeusz, który jest w Izraelu, oznajmia królowi Izraela słowa, które wypowiadasz w swoim pokoju sypialnym.
And it goes on to say, one of his servants said, None, my lord, O king, but Elisha, the prophet that is in Israel, telleth the king of Israel the words that you speak in your bedchamber. Now, there's a number of things.
Jest tutaj wiele kwestii.
I'm just going to have to say some things very quickly.
Będę musiał powiedzieć kilka rzeczy bardzo szybko.
I can't say everything that God's shown me out of these passages.
Nie mogę powiedzieć wszystkiego, co Bóg pokazał mi w tych wersetach, ale jest kilka rzeczy.
But there's a number of things. For one thing, Elisha wasn't hearing from, the battle plans of the king of Syria with his physical ears.
Po pierwsze, Elizeusz nie słyszał o planach bitewnych króla Syrii za pomocą swoich fizycznych uszu.
He wasn't seeing it with his physical eyes.
Nie widział ich swoimi fizycznymi oczami.
It wasn't some physical person, a spy that was giving him these things.
To nie była jakaś fizyczna osoba, szpieg, który przekazywał mu te informacje.
He was hearing it from God, and it was coming through his heart.
On słyszał to od Boga i przychodziło z jego serca.
This is the reason that Jesus in the New Testament would say things, he that hath ears to hear, let him hear.
To dlatego Jezus w Nowym Testamencie mówił, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha.
Every person in the crowd had physical ears on their head, but he wasn't talking about these physical ears.
Każda osoba w tłumie miała fizyczne uszy na głowie, ale on nie mówił o fizycznych uszach.
You can hear with your heart.
Możesz słyszeć swoim sercem, możesz widzieć swoim sercem.
You can see with your heart. There are things that you can perceive with your heart that you can't perceive with your eyes or with your ears or with your touch or your smell.
Istnieją rzeczy, które możesz postrzegać sercem, a których nie możesz postrzegać oczami, uszami, dotykiem czy węchem.
A person who is going only by what they can see, taste, hear, smell, and feel, their five senses.
Osoba, która kieruje się tylko tym, co może zobaczyć, posmakować, usłyszeć, powąchać i poczuć swoimi pięcioma zmysłami, nie gra całą talią, nie uznajesz przynajmniej połowy rzeczywistości.
You aren't playing with the whole deck. You aren't recognizing at least half of reality. You aren't dealing in reality.
Nie masz do czynienia z rzeczywistością, jesteś ograniczony.
You are limited.
To, co tutaj mówię, jest tak radykalne w porównaniu z większością ludzi.
And the things I'm saying right here, this is so radical compared to most people. Most people think, well, you're crazy.
Większość ludzi pomyśli, jesteś szalony.
Well, don't wake me up because it's working. I've seen my son raised from the dead.
Cóż, nie budźcie mnie, bo to działa.
I've seen my wife raised from the dead.
Widziałem, jak mój syn powstał z martwych, jak moja żona została wskrzeszona.
I've seen people raised from the dead. Many people. I'm seeing God supply needs.
Widziałem ludzi wskrzeszonych z martwych, wielu ludzi.
Man, I'm walking in joy and peace and happiness.
Widzę, jak Bóg zaspokaja potrzeby.
It's working.
Chodzę w radości, pokoju i szczęściu.
I've got manifestation. I got proof that this works.
To działa. Mam manifestację. Mam dowód, że to działa.
And so Elisha, he wasn't getting these things through any of his physical senses.
Elizeusz nie odbierał tych rzeczy przez żaden ze swoich fizycznych zmysłów, odbierał to swoim sercem.
It was through his heart. He was having These things revealed to him.
Te rzeczy zostały mu objawione, słyszał Boży głos.
He was hearing the voice of God. He was seeing things with his heart, not with his physical eyes.
Widział te rzeczy swoim sercem, a nie swoimi fizycznymi oczami.
And so when the king of Syria heard that Elisha was the one who was giving away his battle plans, it says in verse 13, he said, "Go and spy where he is, that I may send and fetch him.
Król Syrii usłyszał, że Elizeusz jest tym, który zdradza jego plany bitewne. Werset 13 mówi, on odpowiedział, idźcie i dowiedzcie się, gdzie on jest, abym posłał po niego i pojmał go.
And it was told him, saying, Behold, he is in Dothan.
I doniesiono mu, oto jest w Dotan.
Therefore sent he thither horses and chariots and a great host.
Posłał więc tam konie i rydwany i znaczny oddział wojska.
And they came by night and compassed the city about.
Wyruszyli w nocy i oblegli miasto.
And when the servant of the man of God was risen early and gone forth, behold, an host compassed the city, both with horses and chariots.
Kiedy sługa męża Bożego wstał wcześnie rano i wyszedł, oto wojsko otoczyło miasto razem z końmi i rydwanami. Jego sługa powiedział do niego, ach, mój panie, cóż mamy czynić?
And his servant said unto him, Alas, my master, how shall we do? So get the picture. When they woke up in the morning, the servant went out and he stood on the city wall.
Więc zrozumcie to, kiedy obudzili się rano, sługa wyszedł na zewnątrz, stanął na murze miasta, a gdy spojrzał, wszędzie było pełno syryjskich żołnierzy, koni i rydwanów, tysiące, i otaczali miasto.
And when he looked, there were Syrian soldiers, horses and chariots everywhere, thousands of them. And they were surrounding the city. Now, you know that this servant knew why they were there.
Wiesz, że ten sługa wiedział, dlaczego oni tam byli?
His master had been giving away the battle plans of the king of Syria, and finally it had been revealed, and the Syrians were there to take Elisha.
Jego pan zdradzał plany bitewne króla Syrii i w końcu zostało to ujawnione i Syryjczycy byli tam po to, by pojmać Elizeusza.
And so when he said, Alas, my master, how shall we do?
Kiedy więc powiedział, ach, mój panie, cóż mamy czynić, to tylko staroangielski sposób opisania, że spanikował.
This is just old English way of describing that he panicked. He knew that they were there for him, for his master, and they were outnumbered.
Wiedział, że oni są tam po niego, po jego pana i że mają przewagę liczebną.
And so look at Elisha's response to this.
Spójrz na reakcję Elizeusza na tę sytuację.
The servant responded in panic.
Sługa zareagował paniką, ach mój panie, cóż mamy czynić?
Alas, my master, how shall we do?
A tu jest odpowiedź Elizeusza.
But here's Elisha's response. He answered and said, Fear not, for they that be with us are more than they that be with them.
Odpowiedział, nie bój się, bo więcej jest tych, którzy są z nami, niż tych, którzy są z nimi.
Now see, people who don't believe that there is anything beyond what you can see, taste, hear, smell, and feel, this physical reality, they would say that Elisha lied.
Widzisz, ludzie, którzy nie wierzą, że istnieje coś poza tym, co można zobaczyć, posmakować, usłyszeć, powąchać, poczuć, coś poza fizyczną rzeczywistością, powiedzieliby, że Elizeusz skłamał. I właśnie tak wielu ludzi myśli o chrześcijanach.
And this is what a lot of people think Christians are. They think that you're just saying that it's so when it's really not so, hoping that it'll become so.
Myślą, że tylko mówisz, że tak jest, kiedy tak naprawdę tak nie jest, mając nadzieję, że tak się stanie.
They look at Christians who are confessing that by his stripes I'm healed, when anybody can tell by looking at you that you're sick.
Patrzą na chrześcijan, którzy wyznają, patrz, przez jego rany zostałem uzdrowiony.
They'll sit there and say, well, see, you're just lying.
Kiedy każdy może powiedzieć, patrząc na ciebie, że jesteś chory, siedzą i mówią, po prostu kłamiesz.
This is what this faith stuff is. You're just liars. You're just saying things that aren't real.
Tym właśnie jest ta wiara. Jesteście tylko kłamcami.
If it was true that there is no reality beyond what you can see, taste, hear, smell, and feel, well, then that would be correct.
Mówicie tylko rzeczy, które nie są prawdziwe. Gdyby prawdą było, że nie ma żadnej rzeczywistości poza tym, co możesz zobaczyć, posmakować, usłyszeć, powąchać i poczuć, wtedy byłoby prawdą, że ludzie, którzy mówią, że są uzdrowieni, kiedy raport lekarza, ich fizyczne odczucia, wszystko dowodzi, że nadal są chorzy, wtedy byłoby to kłamstwem.
That people who are saying that they're healed, when the doctors report their physical feelings, everything proves that they're still sick, well, then that would be a lie. But see, there is another world. There's another realm. There's more to reality than just what you can see, taste, hear, smell, and feel.
Ale widzisz, istnieje inny świat, istnieje inna sfera, rzeczywistość to coś więcej niż tylko to, co możesz zobaczyć, posmakować, usłyszeć, powąchać i poczuć.
There is a spiritual world out there, and there is a spiritual you on the inside that has all kinds of things going on that you can't perceive with your five senses.
Istnieje duchowy świat na zewnątrz i istnieje duchowy ty wewnątrz, w którym dzieją się najróżniejsze rzeczy, a których nie możesz dostrzec swoimi pięcioma zmysłami.
You have to go by what the Word of God says. So Elisha wasn't lying.
Musisz kierować się tym, co mówi Słowo Boże.
He wasn't calling something that wasn't real as if it was real.
Tak więc Elizeusz nie kłamał, nie nazywał czegoś, co nie było prawdziwe, tak jakby to było prawdziwe, to było prawdziwe.
It was real. It just wasn't a physical reality. It was real in the spiritual realm.
Tylko to nie była rzeczywistość fizyczna.
I'm sure that when When his servant heard him say that there's more with us than there are with them, that if he was carnal, he probably thought, man, this prophet has finally lost it.
To było rzeczywiste w wymiarze duchowym. Jestem pewien, że kiedy jego sługa usłyszał, jak powiedział, z nami jest więcej niż z nimi, gdy był cielesny, to pewnie pomyślał, prorok w końcu się pogubił, ponieważ mogłeś spojrzeć i policzyć Syryjczyków na tysiące, 1000, 2000, 3000.
Because you could look out there and count the Syrians by thousands, 1,000, 2,000, 3,000. And then you look over and go 1, 2.
A potem spojrzałeś na drugą stronę i mówisz 1, 2.
Two people against thousands. See, a person who only acknowledges the physical reality would say, well, then you lied.
Dwoje ludzi przeciwko tysiącom. Ktoś, kto uznaje tylko fizyczną rzeczywistość, powiedziałby, skłamałeś, powiedziałeś, że z nami jest więcej niż z nimi.
You said there's more with us than there is with them. It would be a lie
Byłoby to kłamstwem, gdyby rzeczywistość ograniczyła się tylko do wymiaru fizycznego.
if all there was to reality was just the physical realm. But look what Elisha did.
Ale spójrz, co zrobił Elizeusz, werset 17.
In verse 17, Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes that he may see.
Wtedy pomodlił się Elizeusz, Panie, otwórz proszę jego oczy, aby widział.
Now, this isn't talking about his physical eyes.
Ten werset nie mówi o jego fizycznych oczach.
I can guarantee you, Elisha's servant's eyes were as wide open as they could get, looking at all of these Syrians that had come to take down.
Zapewniam cię, że oczy sługi Elizeusza były tak szeroko otwarte, jak to tylko możliwe, patrząc na tych wszystkich Syryjczyków, którzy przyszli, aby ich pojmać.
His eyes, physical eyes, were open. This wasn't talking about his physical eyes.
Jego oczy, fizyczne oczy, były otwarte.
You can have eyes in your heart.
Tu nie chodziło o jego fizyczne oczy. Możesz mieć oczy w swoim sercu.
I haven't got time to teach on this, but I've got other series that go.
Nie mam czasu, aby o tym nauczać, ale mam inną serię, która... Mam nauczanie, które nagrałem nie tak dawno temu o wyobraźni, które mówi o tym, że możesz widzieć rzeczy swoim sercem.
I've just got a teaching that I did not long ago about imagination that deals with this, that you can see things with your heart. You have eyes in your heart, and if you aren't seeing things by faith, seeing things from your heart, well, then in a sense, you are blind.
Masz oczy w swoim sercu. Jeśli nie widzisz rzeczy przez wiarę, nie widzisz rzeczy sercem, to w pewnym sensie jesteś ślepy.
There is so much more out there and inside than what you can just see with your physical eyes.
Na zewnątrz i wewnątrz jest o wiele więcej niż to, co możesz zobaczyć tylko swoimi fizycznymi oczami.
You know, you've never seen your brain, and yet hopefully you got one.
Nigdy nie widziałeś swojego mózgu, a jednak mamy nadzieję, że go masz.
Just because you can't see it, does that mean that you don't have it?
Tylko dlatego, że nie możesz go zobaczyć, czy to znaczy, że go nie masz?
No, there's all kinds of things that we don't see, and yet we believe that we have.
Nie, są różne rzeczy, których nie widzimy, a jednak wierzymy, że je mamy.
Most of you have never seen your heart. Most of you have never seen your intestines.
Większość z was nigdy nie widziała swojego serca, większość z was nigdy nie widziała swoich jelit, nigdy nie widziałeś swojego pęcherza, nigdy nie widziałeś wielu różnych organów, a jednak je masz.
You've never seen your bladder. You've never seen all kinds of things, and yet you've got them. Did you know that there are things that you can't see that are not only physical, but in the spiritual realm, and you have to believe that?
Czy wiesz, że są rzeczy, których nie możesz zobaczyć, a które są nie tylko fizyczne, ale także w sferze duchowej i musisz w nie uwierzyć?
And when you believe it and you see it with your heart and you hear with your heart, then those things that are real in the unseen realm will come into the seen realm.
I kiedy w nie uwierzysz i zobaczysz je swoim sercem i usłyszysz swoim sercem, wtedy te rzeczy, które są prawdziwe w sferze niewidzialnej, przejdą do sfery widzialnej.
So he prayed and said, Lord, open up his eyes that he may see.
Tak więc modlił się i powiedział: Panie, otwórz, proszę jego oczy, aby widział.
And the Lord opened the eyes of the young man, the eyes of his heart.
Pan otworzył oczy tego sługi, oczy jego serca i ten zobaczył, oto góra była pełna koni i ognistych rydwanów wokół Elizeusza.
And he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire round about Elisha. Now, what he was doing, he was looking into the unseen realm.
On patrzył w wymiar niewidzialny.
It wasn't fantasy.
To nie była fantazja.
It was real. It just wasn't physical real.
To było prawdziwe, tylko że nie było to prawdziwe fizycznie, to było prawdziwe duchowo.
It was spiritual real. It was reality. And those horses and chariots, the Syrians didn't see them.
To była rzeczywistość, a te konie i rydwany, Syryjczycy ich nie widzieli.
There is no mention in Scripture that Elisha saw them.
W piśmie nie ma żadnej wzmianki o tym, że Elizeusz je widział.
He might have, but there isn't anything that says that he did.
Mógł je widzieć, ale nic nie mówił o tym, że tak było.
He didn't have to see it because he believed it.
Nie musiał ich widzieć, ponieważ w nie wierzył.
And Once you get to where you're proficient in this and you've started walking by faith and you've seen your faith produce tangible results time and time again, after a while you get to a place that, you know what, I don't have to see it.
I kiedy już dojdziesz do tego, że jesteś w tym biegły i chodzisz przez wiarę i widziałeś, jak twoja wiara przynosi namacalne rezultaty raz za razem, po pewnym czasie dochodzisz do miejsca, w którym nie musisz tego widzieć.
I know it's real.
Wiesz, że to prawda. Wiesz, że to jest prawdziwe.
I know it's real.
Tak więc nic nie mówi, że Elizeusz kiedykolwiek zobaczył te konie i ogniste rydwany, a sługa?
So there is nothing that said that Elisha ever saw these horses and chariots of fire. But the servant, the Lord allowed him to see with his heart.
Pan pozwolił mu zobaczyć swoim sercem, on spojrzał w niewidzialny wymiar.
He saw into the unseen realm. It doesn't say that the Syrians saw these horses and chariots of fire.
Nie jest powiedziane, że Syryjczycy widzieli te konie i ogniste rydwany, a także te konie i ogniste rydwany nie pojawiły się wtedy, kiedy Bóg otworzył oczy tego młodzieńca, one były tam przez cały czas.
And also, these horses and chariots of fire didn't just come when God opened up the young man's eyes. They were there all the time. You know, Elisha lived after the time of David.
Wiesz, Elizeusz żył po czasach Dawida.
And I don't know exactly where Elisha got all of his faith and revelation from, but David did write in the Psalms that the angel of the Lord encamps round about those who love him, that he would give his angels charge over you to keep you in all of your ways, and you will not dash your foot against a stone.
Nie wiem dokładnie, skąd Elizeusz wziął całą swoją wiarę i objawienie, ale Dawid napisał w psalmach, że anioł pański rozbija obóz dookoła tych, którzy go kochają, że rozkaże o tobie swoim aniołom, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach, abyś nie uderzył swojej nogi o kamień.
David wrote these things.
Dawid to napisał.
It's possible that Elisha knew those scriptures.
Możliwe jest, że Elizeusz znał te wersety. Elizeusz był także z Eliaszem, swoim mentorem, kiedy Eliasz został pochwycony do nieba.
And Elisha had also been with Elijah, his mentor, when Elijah got caught up into heaven.
Był tam wicher i był tam ognisty rydwan i ogniste konie, które zstąpiły i rozdzieliły Eliasza i Elizeusza, a następnie Eliasz został pochwycony do nieba w wichrze.
And there was a whirlwind, and there was a fiery chariot and horses of fire that came down and separated between Elijah and Elisha. And then Elijah was caught up into heaven in a whirlwind. And so he had seen these things in the past.
A więc on widział te rzeczy w przeszłości.
It doesn't say that he saw it here, but wherever his faith came from, he knew that things existed in the spiritual realm that you could not see, taste, hear, smell, or feel.
Nie jest powiedziane, że widział je tutaj, ale skądkolwiek pochodziła jego wiara, wiedział, że w świecie duchowym istniały rzeczy, których nie można było zobaczyć, posmakować, usłyszeć, powąchać ani poczuć.
So when Elisha said, "Fear not, those that are with us are more than those that are with them," that was not a lie.
Więc kiedy Elizeusz powiedział, nie bój się, bo więcej jest tych, którzy są z nami, niż tych, którzy są z nimi. To nie było kłamstwo.
That wasn't just a faith statement.
To nie było tylko stwierdzenie wiary.
That was reality.
To była rzeczywistość, tylko że to nie była rzeczywistość fizyczna.
It just wasn't physical reality. If you took the whole realm, the spiritual and the physical realm, and looked at it as a whole, well, then Elisha was telling the truth.
Jeśli weźmiesz całą rzeczywistość duchową i fizyczną i spojrzysz na to jako na całość, wtedy Elizeusz mówił prawdę.
There were more angels and chariots and horses of fire with Elijah and his servant than there was with the Syrians.
Więcej aniołów, ognistych rydwanów i ognistych koni było z Elizeuszem i jego sługą niż z Syryjczykami. Syryjczyków mogło być 10 tysięcy, ale otaczało ich więcej aniołów.
There may have been 10,000 Syrians, but there was more angels than that surrounding them. He wasn't just saying something.
Elizeusz nie tylko coś mówił, nie zmyślał, on mówił o rzeczywistości.
He wasn't making things up. He was speaking reality. And when I sit here and say, by the stripes of Jesus, I'm healed, even though it may not be physical in my body, even though you might not be able to go to the doctor and the doctor say, nope, you're totally cancer free.
I kiedy mówię, ranami Jezusa zostałem uzdrowiony, nawet jeśli nie jest to fizyczne w moim ciele, nawet jeśli nie możesz pójść do lekarza, który powie, jesteś całkowicie wolny od raka.
Even though the doctors may not confirm it, it is true that in the spirit realm, I have the same power that raised Christ from the dead.
Nawet jeśli lekarze mogą tego nie potwierdzić, to prawdą jest, że w wymiarze duchowym mam tę samą moc, która wzbudziła Chrystusa z martwych.
By the stripes of Jesus, I was healed.
Ranami Jezusa zostałem uzdrowiony i to jest realne.
And that's real. But it doesn't automatically happen.
Ale to nie dzieje się automatycznie, musi być w tym moja wiara, która sięgnie i przywłaszczy sobie to, co jest prawdziwe w wymiarze duchowym.
It has to have my faith to reach out and appropriate what is real in the spiritual realm. Faith just reaches over and appropriates what God has already made available.
Wiara po prostu sięga i przywłaszcza sobie to, co Bóg już udostępnił.
And I have to believe it.
Muszę w to uwierzyć, a kiedy w to uwierzę, zaczyna się to stawać fizyczną rzeczywistością.
And when I believe it, then it starts becoming a physical reality. I've got doctors' reports that prove that I had incurable diseases, and 2 days later, the same doctor confirmed I didn't have it because I believed God.
Mam raporty lekarskie, które dowodzą, że miałem nieuleczalne choroby, a 2 dni później ten sam lekarz potwierdził, że jej nie miałem, ponieważ uwierzyłem Bogu.
I reached over into that spiritual realm, and I took advantage of the power of God and brought it out, and it produced physical results.
Sięgnąłem do świata duchowego, skorzystałem z Bożej mocy, wydobyłem ją na zewnątrz i to przyniosło fizyczne rezultaty.
I've seen my body healed of all kinds of things.
Widziałem, jak moje ciało zostało uzdrowione z różnych rzeczy.
I've seen broken bones that I had that were instantly healed.
Widziałem, jak moje złamane kości zostały natychmiast uzdrowione.
I've seen people raised from the dead.
Widziałem ludzi wskrzeszonych z martwych.
I've seen blind eyes open.
Widziałem, jak otwierają się ślepe oczy.
I know that these things are true.
Wiem, że te rzeczy są prawdziwe.
I believed they were true before I had the experiences.
Wierzyłem, że były prawdziwe, zanim ich doświadczyłem.
That's the reason I had the experiences.
To dlatego miałem te doświadczenia, a teraz mam autorytet Słowa Bożego i doświadczenia.
But now I've got the authority of God's Word plus experiences. I've seen it work and work, and I know that this is real.
Widziałem, jak to działa i wiem, że to jest realne.
And so after the Lord opened up this servant's eyes, then Elisha, he just raised his hand and he said, Lord, smite him with blindness.
Po tym, jak Pan otworzył oczy tego sługi, Elizeusz podniósł rękę i powiedział: Panie, dotknij ich ślepotą. I Pan dotknął ślepotą wszystkich syryjskich żołnierzy.
And the Lord smote all of these Syrian soldiers blind. They were groping, trying to find their way around.
Szukali po omacku drogi, a on kazał im połączyć ręce, pojmał całą armię syryjską do niewoli i zaprowadził ich do króla izraelskiego.
And he told them to join hands, and he took the entire Syrian army captive and led them to the king of Israel.
A potem modlił się i prosił Boga, aby otworzył im oczy i wziął całą armię syryjską do niewoli.
And then he prayed and asked God to open their eyes, and he took the entire Syrian army captive. This is the power that was available to Elisha, and the scripture says John the Baptist was the greatest person who had ever lived under the Old Covenant.
To jest moc, która była dostępna dla Elizeusza, a Pismo mówi, że Jan Chrzciciel był największym człowiekiem, który żył pod Starym Przymierzem.
That makes him greater than Elisha right here.
To czyni go większym od Elizeusza. To znaczy, że Jan Chrzciciel miał większą moc niż ta, którą miał tutaj Elizeusz, a jednak w Ewangelii Mateusza, rozdział 11, czytamy dalej, ale ten, kto jest najmniejszy w Królestwie Niebieskim, jest większy niż Jan Chrzciciel.
That means that John the Baptist had more power than what Elisha had here. And yet it goes on to say, Matthew chapter 11, nevertheless, he that is least in the kingdom of heaven is greater than John the Baptist. So if John the Baptist had more power, more angels, more resources available to him than Elisha did, and if we, under the New Covenant, if the least of the New Testament believers is greater than John the Baptist, therefore you're greater than Elisha.
Więc jeśli Jan Chrzciciel miał więcej mocy, więcej aniołów, więcej dostępnych dla niego zasobów niż Elizeusz, i jeśli my w Nowym Przymierzu, jeśli najmniejszy z nowotestamentowych wierzących jest większy niż Jan Chrzciciel, w związku z tym jesteś większy niż Elizeusz.
So that means if you think that you're the sorriest saint that ever lived, you've got thousands and thousands of horses and chariots of fire that surround you.
To znaczy, że jeśli myślisz, że jesteś najżałośniejszym świętym, jaki kiedykolwiek żył, masz tysiące, tysiące koni i ognistych rydwanów, które cię otaczają.
The Bible says that what they had had no glory in comparison to what we have.
Biblia mówi, że to, co oni mieli, nie miało żadnej chwały w porównaniu z tym, co my mamy.
What we've got is much greater. So if Elisha had all of this available to him, then I've got all of this available to me.
To, co my mamy, jest o wiele większe, więc jeśli dla Elizeusza było to wszystko dostępne, to jest to dostępne dla mnie, jest dostępne dla ciebie.
You've got all of this available to you. You've got more than enough power.
Masz więcej niż wystarczającą moc, ale żeby ją uwolnić i zobaczyć Bożą nadprzyrodzoną moc manifestującą się w twoim życiu, musisz wyjść poza sferę fizyczną, musisz wyjść poza to, co mówi lekarz, co czuje twoje ciało.
But in order to release it and to see God's supernatural power manifest in your life, you've got to go beyond just the physical realm. You've got to go beyond what the doctor says, what your body feels. You got to go beyond what the banker says.
Musisz wyjść poza to, co mówi bankier.
You got to go beyond what the newspaper and the magazines say and what your friends and relatives say.
Musisz wyjść poza to, co mówią gazety, co mówią twoi przyjaciele i krewni.
You got to go by what the Word of God says, and you've got to be able to see into this unseen realm.
Musisz kierować się tym, co mówi Słowo Boże i musisz być w stanie patrzeć w ten niewidzialny świat.
You've got to be able to hear God's
Musisz być w stanie usłyszeć Boży głos.
Coś, co nie jest słyszalne.
Something that isn't audible, it's not tangible, but it's in your heart.
To nie jest namacalne, ale jest w twoim sercu.
You got to be able to reach over into that unseen realm and draw those things by faith into physical reality.
Musisz być w stanie sięgnąć do niewidzialnego świata i wyciągnąć te rzeczy przez wiarę do fizycznej rzeczywistości.
And I'm telling you, there's I would say the vast majority of Christians cannot do what I'm talking about.
Mówię ci, powiedziałbym, że ogromna większość chrześcijan nie może zrobić tego, o czym mówię.
They believe that God exists, but they come to Him as a beggar.
Wierzą, że Bóg istnieje, ale przychodzą do Niego jak żebrak.
Oh, God, please move.
O Boże, proszę, porusz się.
They don't believe He's done anything.
Nie wierzą, że On cokolwiek zrobił.
They don't see what they have.
Nie widzą tego, co mają.
This would be like Elisha.
To tak jakby Elizeusz, gdyby nagle się obudził i jego sługa powiedziałby: spójrz na tych wszystkich Syryjczyków na zewnątrz, i Elizeusz zacząłby błagać Boga: Boże, proszę, przyślij swoich aniołów.
If he all of a sudden woke up and his servant said, look at all of the Syrians out there. And Elijah, if he started begging God, oh God, please send your angels. The truth is they were already there.
Prawda jest taka, że oni już tam byli.
And if he would have been asking God for something that he already had, that would have been unbelief.
Gdyby prosił Boga o coś, co już miał, to byłaby niewiara.
It would have been at the very best ignorance, and at the very worst, unbelief.
W najlepszym wypadku byłoby to ignorancją, a w najgorszym niewiarą.
And this is what people are doing today.
I właśnie to ludzie robią dzisiaj.
They're saying, oh, God, heal me. When the Bible clearly says, 1 Peter 2:24, by his stripes you were healed.
Mówią: Boże, uzdrów mnie, podczas gdy Biblia wyraźnie mówi, pierwszy list Piotra 2,24, przez jego rany zostaliście uzdrowieni.
Were means it's already done. It's already been done. Why are you asking God to do what He says He's already done?
Zostaliście oznacza, że to już się dokonało.
It's because you believe what you feel more than you believe what the Word of God says.
Dlaczego prosisz Boga, żeby zrobił to, o czym powiedział, że już to zrobił? Dlatego, że bardziej wierzysz temu, co czujesz, niż wierzysz temu, co mówi Słowo Boże.
You are walking by sight and not by faith.
Kierujesz się oglądaniem, a nie wiarą, a niemożliwe jest, żeby podobać się Bogu w ten sposób.
And it's impossible to please God. It's impossible to release the power of God when you are carnal and going only by what you can see, taste, hear, smell, and feel.
Niemożliwe jest uwolnienie Bożej mocy, kiedy jesteś cielesny i kierujesz się tylko tym, co widzisz, smakujesz, słyszysz, wąchasz i czujesz.
You're going to have to get to where you take the Word of God and let it show you what you have in the spirit realm, who you are and what you have.
Będziesz musiał wziąć Słowo Boże i pozwolić, aby pokazało ci, co masz w świecie duchowym, kim jesteś i co masz.
And you're going to have to get to where you believe that with all of your heart, that that is as real as anything that you can see, taste, hear, smell, or feel.
Będziesz musiał uwierzyć w to całym swoim sercem, że to jest tak prawdziwe, jak wszystko, co możesz zobaczyć, posmakować, usłyszeć, powąchać lub poczuć.
And when you get to that point where you believe the things that the Word of God says, and you believe that that is reality, that's greater reality, then you start speaking and acting in agreement with that, and this spiritual reality will trump and dominate the physical reality.
A kiedy dojdziesz do miejsca, w którym uwierzysz w rzeczy, które mówi Słowo Boże i uwierzysz, że to jest rzeczywistość, że to jest wspanialsza rzeczywistość, wtedy zaczniesz mówić i postępować w zgodzie z tym, a ta duchowa rzeczywistość pokona i zdominuje fizyczną rzeczywistość.